Witam na moim kanale. Dzisiaj zapraszam na test palety Dessi Say Yes Temptation. Żeby tą paletę jak najlepiej przetestować, zrobię nią dwa makijaże. Także jeżeli taka tematyka Was interesuje, to koniecznie ze mną zostańcie i zapraszam do oglądania dalej. Paletę mam dzięki uprzejmości Marzeny z kanału Marzena Makeup. Bardzo Ci, Marzenko, dziękuję. Ta paleta kosztuje 159 zł. Mamy w niej 12 cieni, 8 matów i 4 błyski. Tak wygląda ta paleta w środku. Zaczniemy sobie oczywiście od swatchy. Tak wyglądają pierwsze 4 cienie z górnego rzędu. Wow, ten błysk jest prześliczny. Tak wyglądają cienie ze środkowego rzędu. Tak wyglądają cienie z dolnego rzędu. Tak widzę, że wszystkie błyski w tej palecie są bardzo gładkie. Maty są mocno napigmentowane, ale niektóre są takie suche. Tak wyglądają swatche cieni. Użyję bazy z Glam Shopu. Jak zawsze nakładam tą bazę takim dużym języczkowym pędzelkiem z Jessup. Teraz tą bazę sobie jeszcze troszeczkę doklepię. Makijaż zacznę od tego cienia. Nakładam ten cień w załamanie powieki oraz w zewnętrzny kącik. Widzę, że on jest mocno napigmentowany, ale jest taki dosyć suchy i się trochę pyli. Blenduję go do środka powieki w kierunku wewnętrznego kącika i tutaj ku górze. Po swatchach widziałam, że te cienie są dosyć mocno napigmentowane, więc podchodzę do nich tak ostrożnie. Ładny odcień, taki brzoskwiniowy. Zobaczcie, jak on się pięknie rozblendował. I ja tylko raz dotknęłam do cienia tym pędzelkiem. A zobaczcie, jak on jest mocno napigmentowany. I tutaj blenduję go sobie ku górze.
Jeszcze odrobinkę dobieram sobie cienia i tutaj w załamaniu powieki go dokładam. Troszeczkę w zewnętrzny kącik. Tym samym pędzelkiem rozblenduję sobie ten cień tym bladym różem. On też jest dosyć suchy i też się sypie, ale otrzepałam sobie pędzelek, więc myślę, że nie będzie z tym problemu. Bardzo ładnie się blendują te cienie. Teraz biorę czysty pędzelek i to sobie jeszcze blenduję, już bez dokładania żadnego cienia. Zobaczcie, jak one się pięknie rozblendowały. Dosłownie dotknęłam tym pędzelkiem. Tutaj sobie jeszcze tym samym pędzelkiem, ale bez dokładania cienia, blenduję w kierunku wewnętrznego kącika. Są takie resztki tych dwóch cieni. Teraz nałożę ten fuksjowy cień. Oj, on jest bardzo mocno napigmentowany. Też się troszkę pyli, więc go sobie doklepię na dłoni. I nakładam go tutaj przy zewnętrznym kąciku. Na razie troszkę ostrożnie do niego podchodzę, bo on jest dosyć mocno napigmentowany. I tutaj wchodzę nim też w załamanie powieki. Troszeczkę go sobie dokładam. I tutaj w załamaniu powieki go blenduję. Zobaczcie, nabrałam odrobinkę tego cienia na pędzel, a on jest bardzo mocno napigmentowany, ale ładnie się blenduje. Wzmacniam teraz troszeczkę ten cień w zewnętrznym kąciku. Nabieram go takie bardzo niewielkie ilości i dokładam, żeby nie przesadzić.
I teraz wracam do pędzelka, którym nakładałam te dwa poprzednie cienie i to sobie blenduję bez dokładania cienia. No zobaczcie, jak one się pięknie blendują. Tutaj mi się rozblendowały do chmurki. Wracam do pędzelka, którym nakładałam ten fuksjowy cień. Nie dokładam cienia na pędzel, tylko sobie to jeszcze blenduję w samym załamaniu powieki. Na dolną powiekę nałożę ten brąz. On też jest mocno napigmentowany i też się troszkę pyli. Więc go sobie doklepuję na dłoni. I nakładam takim kuleczkowym pędzelkiem na dolną powiekę. Jakoś za takimi fuksjowymi cieniami nie przepadam na dolnej powiece. Jest bardzo ładny brąz. Troszeczkę tego cienia tutaj w samym zewnętrznym kąciku przy linii rzęs. Nakładam również na górną powiekę, żeby sobie połączyć górę z dołem. Zobaczcie, mam odrobinkę tego cienia na pędzlu, a on jest dosyć mocno napigmentowany. W ogóle widzę, że te cienie w Dessi są mocno napigmentowane. Tą poprzednią paletę, którą testowałam, nudziakową, one też były, te cienie były mocno napigmentowane. To jest taki neutralny brąz, który nie jest ani zbyt ciepły, ani zbyt chłodny. I tutaj sobie taką resztką, która mi została na pędzlu, przyciemniam linię rzęs, ale już nie dokładam cienia, po prostu tak sobie go tylko taką odrobinką blenduję. I przyszedł czas na błysk i nałożę sobie ten błysk. I on się troszeczkę sypie. Doklepię go sobie na dłoni, żeby mi się nie osypał. To jest taki różowo-miedziany błysk. I nakładam ten błysk bliżej zewnętrznego kącika i na środek powieki. Ale ładny. Mam go na palcu odrobinkę. A on, zobaczcie, jaki jest intensywny.
Nie nakładam go na żaden klej do pigmentów, tylko na tę bazę pod cienie, którą już miałam na powiece. Zobaczcie, jaki piękny. Wracam do pędzelka, którym nakładałam ten fuksjowy, matowy cień i nie dokładając cienia tutaj w załamaniu sobie blenduję z tym błyskiem. Oczywiście z tym błyskiem przesadziłam, no ale on jest taki ładny. Odrobinkę sobie tego matu dołożę tutaj w samym zewnętrznym kąciku, bo troszkę mnie poniosło z tym błyskiem. No ja mam taki problem z błyskami, że mnie z nimi zawsze ponosi. Są takie ładne, że się nie mogę oprzeć. Jestem typową sroką. Teraz mieszam sobie te dwa cienie w takiej minimalnej ilości. Otrzepię pędzelek i tu sobie jeszcze to rozblenduję. Ładnie tutaj się te cienie ze sobą przechodzą. I wracam do czystego pędzelka i tu sobie jeszcze to blenduję. Zobaczcie, te cienie się same blendują. Na dolną powiekę nałożę ten błysk. On też się troszeczkę sypie. Czy ja powiedziałam na dolną powiekę?
Otóż nie.
Oczywiście chodziło mi o wewnętrzny kącik, ale piękny. Piękny jest ten błysk. To jest taki toperek. I tutaj łączę go z tym różowo-miedzianym. Teraz wracam do pędzelka, którym nakładałam tematy i tu sobie jeszcze to łączę. I na dolną powiekę jeszcze dokładam tego brązu. Łączę z górą.
Tak sobie patrzę, troszeczkę osypał mi się ten jasny błysk, ale naprawdę odrobinkę. Pozostałe cienie mi się nie osypały. Doklepię sobie szybciutko jeszcze tą bazę i przechodzimy do drugiego oka. Zacznę od tego cienia zielonego. On jest też dosyć suchy i się sypie. I nakładam go w zewnętrzny kącik. I to jest taki odcień zieleni, za którym ja nie przepadam. To jest taka zgniła zieleń. Nakładam go w zewnętrzny kącik i w załamanie powieki. Ale może będzie ten odcień ładnie tu wyglądał. Zobaczymy. I blenduję sobie ten cień w górze. Tutaj w załamaniu powieki blenduję ten cień w kierunku wewnętrznego kącika. Bardzo ładnie się blenduje ten cień. Troszeczkę go sobie tutaj w samym zewnętrznym kąciku dokładam. Ten zielony cień rozblenduję tym bananowym. On się też sypie, więc go sobie doklepię na dłoni. To jest taki waniliowy odcień. Bananowy, nie wiem jak go określić. No myślę, że taki waniliowy to będzie dobre określenie. I sobie blenduję tą zieleń. Takie odcienie cieni, takie cienie w kolorach takiej zieleni i takiej żółci są dosyć rzadko spotykane.
Odcienie cieni.
Tutaj w załamaniu powieki też sobie nakładam ten żółty cień bananowy. Bardzo ładnie się blendują te cienie ze sobą. I wracam do pędzelka, którym nakładałam tą zieleń. Tu sobie jeszcze blenduję z tym żółtym.
Trochę nie moje kolory, ale to jest test palety, więc chcę wykorzystać jak najwięcej cieni. I nie dokładając cienia pędzelkiem, na którym miałam ten waniliowy cień, jeszcze to sobie blenduję. Ten waniliowy cień rozblenduję sobie jeszcze podkładem w pudrze z Eveline Variete. Ja mam go w odcieniu 02, bo tutaj nie ma żadnego beżowego cienia. Taką minimalną ilością tego podkładu sobie jeszcze rozblenduję. No zdecydowanie takie kolory to nie są moje ulubione kolory. Na dolną powiekę nałożę ten cień. Jest mocno napigmentowany, ale też się chyli. I tutaj łączę z górną powieką. Przy linii rzęs też go nakładam na górnej powiece. Przyszedł czas na ten błysk, który mnie bardzo ciekawi. To jest taka zgniła zieleń w połączeniu ze złotem. Doklepię go sobie na dłoni. Ale ładny. Ten błysk mi się podoba. Bardzo ładny. I to jest też taki mało spotykany błysk. Dobra, pojechałam z nim prawie po całej powiece, ale jest taki ładny, że nie mogę się powstrzymać. Bardzo gładki błysk. Kompletnie nie obciąża powieki. I tutaj w zewnętrznym kąciku nachodzę nim tak wyżej, bo nie mogę się powstrzymać. No jest śliczny. Wracam do pędzelka, którym nakładam ten matowy zielony cień i tutaj troszeczkę tego matu dokładam przy zewnętrznym kąciku, żeby połączyć z tym błyskiem. I tutaj w załamaniu powieki też łączę.
Szczerze mówiąc, nie lubię takiej zieleni, ale podoba mi się ten makijaż. Myślę, że ten błysk tutaj zrobił sporą robotę. Teraz zwilżonym pędzelkiem nałożę sobie ten najciemniejszy mat i nakładam go tutaj przy linii rzęs. W zasadzie na drugie oko też go chyba nałożę. I przyciemniam linię rzęs. To jest taki bardzo ciemny brąz. I tutaj wyciągam sobie ten cień ku górze. I chyba nałożę go też na to oko. Przyciemnię troszeczkę, będzie to lepiej wyglądało. Czegoś mi tu jednak brakuje. Lepiej to wygląda. W międzyczasie troszkę wyczyściłam makijaż. Został nam jeszcze do nałożenia ten błysk. Się troszeczkę sypie, ale jest przepiękny. I nałożę go sobie tutaj bliżej wewnętrznego kącika. Łączę sobie go z tym zielono-złotym, ale piękny. No błyski są przepiękne w tej palecie. No i nachodzę nim również na wewnętrzny kącik. Prześliczny jest ten błysk. I zobaczcie, jak on się tu pięknie połączył z tym zielono-złotym. Jak to pięknie wygląda. Jestem typową sroką. Przepiękny jest. Dobrze, jeszcze go troszkę dołożę, bo nie mogę się powstrzymać. To jest taki błysk, który ja bym najchętniej nałożyła na całą powiekę. Ten miedziany oraz ten zielono-złoty są najpiękniejsze w tej palecie. Przepiękne są. W sam wewnętrzny kącik nałożę jeszcze ten jasny błysk. I tutaj w sam wewnętrzny kącik. Ale piękne. No to połączenie jest cudne.
Tutaj schodzę nim również na dolną powiekę. Ten błysk tutaj też dołożę. Troszkę mi jednak brakuje tutaj błysku. O, i teraz jest ok. Tak wygląda skończony makijaż. Poza kamerą namalowałam kreskę, wytuszowałam rzęsy i przykleiłam sztuczne rzęsy. Podsumowując, paleta bardzo mi się podoba. Jest bardzo dobra jakościowo, ma ciekawą kolorystykę. Cienie matowe są bardzo dobrze napigmentowane, trochę się sypią, ale bardzo ładnie się blendują. Ładnie też się ze sobą łączą. No a błyski są po prostu przepiękne. Najbardziej podoba mi się ten błysk, on jest taki zielono-złoty oraz ten miedziany. Te dwa błyski są przepiękne. I o dziwo, mimo że ja nie lubię za bardzo zielonych kolorów, to bardziej podoba mi się ta strona zielona, bo są to takie odcienie rzadko spotykane. Na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że taki makijaż przypadł Wam do gustu. W opisie znajdziecie link do tej palety. Dajcie proszę znać w komentarzach, co myślicie o tej palecie. Napiszcie również, który makijaż bardziej Wam się podoba. Jeżeli film Wam się podobał, to proszę o łapkę w górę i subskrypcję kanału. Dzisiaj dziękuję za oglądanie i zapraszam do następnego filmu.